Sponsorem programu jest Imperium Telecom, dostawca światłowodowego internetu i cyfrowej telewizji kablowej.
Dzień dobry, Andrzej Wawrzyczek. Witam w kolejnym odcinku programu Z kamerą wśród ludzi. Dzisiaj jesteśmy na podwórku, to jest skrzyżowanie ulic Warszawskiej i Świętojańskiej, dzielnica Szobiszowice. A przyszliśmy tutaj, przyjechaliśmy z kamerą po to, żeby pokazać, jak mieszkańcy postanowili zadbać o swoje własne podwórko. Za moimi plecami już pierwsze etapy sprzątania, okiełzna, okiełz, prób okiełznania nadmiernie rozrośniętej zieleni, a dlaczego to wszystko, to już za chwilę się dowiemy. Paweł Harlender, Ośrodek Studiów o Mieście. Jak to się stało, że tutaj dzisiaj jesteśmy i przycinamy te wszystkie krzewy?
Jak się stało? Mieszkańcy się zainteresowali tym tematem, myśmy, myśmy, myśmy się odezwali, ponowiliśmy temat y, budżetu obywatelskiego, rewitalizacji tego, powiedzmy, podwórka, jakichś początków. No i dzisiaj jesteśmy tutaj, robimy porządki już, już po trzech spotkaniach warsztatowych z mieszkańcami.
No właśnie, ale mogliście na tych warsztatach za- zaprzestać, a zakasaliście rękawy i tutaj razem z mieszkańcami ręka w rękę jednak pracujecie na tym placu.
No to padła na spotkaniu taka propozycja, żeby kontynuować temat, żeby, żeby, żeby to wszystko nie umarło, te działania, i spotkaliśmy się tu na podwórku. Robimy porządki, jakieś wycinamy, jak widać, trochę krzewy, mocno, mocno są okoronowane. Trochę, trochę, trochę też szkło, inne drob, drob, drobiazgi, takie mniejsze porządki też, też robimy tutaj.
Co pana skłoniło, żeby tutaj zejść, bo, bo że nie przyjść, bo pan tutaj mieszka w sąsiedztwie?
W zasadzie to, że brałem udział we wszystkich tych spotkaniach, które tutaj żeście organizowali, tutaj osom i, i Rada Dzielnicy. No i żeby dokończyć w zasadzie tą sprawę związaną z naszym podwórkiem. No mamy fajne podwórko, w zasadzie fajne, jeśli chodzi o teren, zieleniec, ale niewykorzystane. Więc jeśli się przychodziło fajnie na spotkania, gdzie się coś ładnie kreśliło, to dobra, tutaj była inicjatywa, żeby jednak coś fizycznie zadziałać, zrobić coś, no i no raczej, raczej to, no zróbmy coś, skoro się już tak ktoś spowodował, żeśmy się zorganizowali i, i jakby nawet za nas, za mieszkańców pielęgnuje to, że, że, że te spotkania dochodzą tutaj do, do skutku, no to realizujmy to.
Rozumiem, jako mieszkańcy pokazać, że, że wam zależy na tym podwórku.
Tak, bardzo nam zależy. Mnie osobiście zależy, no, no nie wiem jak pozostałym mieszkańcom, ale no mnie zależy. Bardzo bym chciał, żeby tutaj to podwórko jakoś wyglądało, żeby był plac zabaw, żeby to po prostu było schludnie, ładnie zielono. No i dlatego tutaj jestem.
Bo to wiesz, kafelki takie, takie resztki, rozumiesz, dwa metry, trzy metry, rozumiesz, to się kupi za po, pięć, po, po dziesięć złotych za metr kwadratowy.
Znaczy ja to sprawdzę, ja nie wiem, czy oni wycieraczki nie mają do wymiany.
Pan, widzę, postanowił ciężki sprzęt tutaj zaangażować do pracy.
Tak jakby, no. No oczywiście, no coś trzeba zrobić, no ręcznie to się nie zrobi tego tym. No trzeba coś tu pomóc. No to dla nas wszystkich właściwie to jest dla nas, żeby to było może coś ładniej tutaj, żeby się lepiej mieszkało, przyjemniej.
Patrząc po tych krzewach, to one chyba od lata, bo może nawet nigdy nie były przycinane.
Chyba nie, to były są pewnie samosiejki albo jakieś odrosty od jakichś tam drzew kiedyś, kiedyś to to były. No ale przyciąć trzeba, można wyciąć całkowicie nie wolno oczywiście tego, ale przyciąć, żeby to w miarę ładnie wyglądało.
Trochę pracy tutaj dzisiaj będzie, bo plac jest duży, tych roślin też jest sporo.
No nie jest to tak dużo, no gdyby się tak troszkę wziął do pracy, tak naprawdę z, wziąć do pracy, to kwestia godziny, dwóch i tu nie ma co do, do, do pracy. Także jak ktoś wie, jak to robić, to żaden problem. To jest kwestia godziny, dwóch.
Pan się, rozumiem, zawodowo zajmuje, tak? Takim przycinaniem?
Znaczy, yy, nie, nie tylko. Znaczy i tak, ale innymi rzeczami również. Co do zieleni różnego rodzaju. I trawa, i ścinaniem drzew również. Znaczy tak zawodowo to nie, tylko po prostu, bo nie jestem pilarzem z zawodu, ale po prostu no, umiem ścinać drzewa i nie ma problemu ze ścięciem drzewa, jak to, jakie są procedury z tego zgłaszania, co do asygnaty, no to nie ma z tym kłopotu, że wiem, jak się to wszystko działa.
Jest okazja, żeby te talenty wykorzystać w końcu u siebie.
Tak, tak, jest to właściwie tak, znaczy właściwie u siebie to też, to tam tego gdzie indziej, tego, ten las, który posiadam, no również muszę o niego dbać i wiem, jak to należy robić.
Wcześniej nie było okazji, żeby się tak zebrać tutaj z sąsiadami, teraz za sprawą tych warsztatów jakoś widzę, udało się tak zaktywizować tą i, i, no i doprowadzić do tego, że coś tu się dzieje.
No dopiero pierwszy raz, dopiero od kilku lat tutaj mieszkam, także nie, nie wiedziałem jeszcze o wszystkich, dopiero pierwszy raz to człowiek dopiero słucha, a później dopiero coś pracuje, coś tam swój głos zabiera. No, pierwsze lata to jest słuchania, co, co tu do powiedzenia mają ludzie, którzy tu od dawien dawna mieszkają, od już tam nastu lat, dziesięciu lat tego. Ja dopiero od kilku lat tutaj mieszkam, więc dopiero zaczynam poznawać, co, jakie są tutaj bolączki ludzi, no a dobra, jakie są, no to zobaczymy.
A jak y, jesteś w stanie ocenić te warsztaty i to, co się na nich działo?
Znaczy ocenić, no ciężko jest oceniać, aczkolwiek widać było zaangażowanie mieszkańców, się, się pojawiali na tych wszystkich trzech spotkaniach. Chętnie brali aktywny udział w projektowaniu tego podwórka, jakimś dzielili się swoimi spostrzeżeniami, także pomysłami.
Zwracali na, na pewne problemy uwagi. No i muszę powiedzieć, że jestem mile zaskoczony, że, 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 że taki był odbiór właśnie społeczny tej akcji całej.
Bo e, tytuł tych warsztatów to było modelowe podwórko. Czy to znaczy, że to jest jakby jedno podwórko y, pierwsze, pilotażowe, a będzie takich akcji więcej w mieście?
O, to czy będzie więcej, to się okaże, nie? To, to jest, to jest na pewno pierwsza w ogóle taka akcja w Gliwicach, bo do tego, do tej pory nie, nie, nie było takich działań. Były gdzieś w Katowicach, powiedzmy taki przykład można podać właśnie placu na Glanc, gdzie, gdzie też są robione, trochę, trochę inny mechanizm jest, ale są, są, są prowadzone właśnie takie odnowy podwórek, aczkolwiek bardziej otwarte, bo to jest bardzo nietypowe podwórko, to jest podwórko przypominające trochę, trochę skwerek miejski.
A właśnie, jaki jest pomysł na to podwórko?
Pomysł? Pomysł jest przede wszystkim ścieżki, ścieżki, ścieżki zrewitalizować, bo to, to są totalnie zadeptane, zaniedbane. No a w tym, w tym roku przede wszystkim złożyliśmy, yy, zobowiązaliśmy się do złożenia wniosku do budżetu obywatelskiego z propozycji mieszkańców i przede wszystkim, żeby wykonać mniej więcej w tym miejscu, jak widać, jak stoimy, jak jest piaskownica, ławeczki, placyk zabaw, żeby coś urozmaicić tą przestrzeń, żeby było faktycznie miejsce, do którego mieszkańcy będą chcieli przyjść, pojawić się, trochę posiedzieć tutaj, bo do tego momentu jest tu bardzo zaniedbane wszystko.
Jeśli chodzi o projekt z placu zabaw,
Tak. Tak.
to o, chciałbym tu wszystko, że czy to, co namalowałem.
A co namalowałeś?
Zjeżdżalnię i taki zjazd.
Bo tam też padały jakieś takie hasła takich właśnie e, integracyjnych działań, na przykład jakiś kącik do grillowania wspólny, gdzie by się mieszkańcy mogli spotykać. To są takie, no, <clears throat> na większości podwórek tego nie ma, a właśnie pomaga budować taką wspólnotę mieszkańców.
Zgadza się, to, to, to jest zapisane też, też takie uwagi, też pomysły padały. Sami też myśmy kierowali mieszkańcom ta, takie, takie względy. E, To będzie prawdopodobnie w przyszłości realizowane. Pierwszy właśnie jest z budżetu obywatelskiego plac zabaw. E, Później z innych źródeł będziemy się starać wspomóc mieszkańców, żeby udało się właśnie wykonać jakieś nawierzchnie ścieżek, ławeczki ustawić, kosze, których też brakuje, bo w tej chwili tylko mieszkańcy mają własne, własne kosze, kontenery.
No, wydaje się, że grunt, że jest inicjatywa mieszkańców, którzy pokazują tutaj tą swoją pracą, że im zależy na tym podwórku, to może świadczyć o tym, że i zwiastować, że jednak uda się te plany doprowadzić do końca.
No ja jak najbardziej jestem pozytywnie tego nastawiony i mam nadzieję, że, że wyjdzie wszystko i że to podwórko będzie początkiem nowej jakości w Gliwicach.
Jest z nami radny Tomasz Tylutko, taki w sumie ojciec chrzestny tego podwórka, bo to też jest wieloletnie staranie, żeby to podwórko doprowadzić do jakiegoś stanu używalności.
Zgadza się, pierwszy raz zaczęło się to dwa tysiące, mniej więcej w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy starałem się o powstanie Rady Osiedla Szobiszowice. I wtedy właśnie narzucił się temat rewitalizacji podwórek. Że nie tylko na terenie Szobiszowic, ale ogólnie również na innych osiedlach, na przykład Bejdona, podwórka są zaniedbane.
E, Potem, z tego co wiem, ten, to podwórko było do budżetu obywatelskiego między innymi zaproponowane, ale
Rok temu było zaproponowane do budżetu, niestety zabrakło około stu głosów, żeby zostało zwycięzcą poprzedniej edycji.
a teraz widzę, że mieszkańcy się sami zabrali za, za pracę tutaj.
Tutaj Rada Osiedla Szobiszowice oraz Ośrodek Studiów o Mieście Gliwice, jak i również Koło Studenckie Antyrama postanowiliśmy wspólnie zorganizować cykl warsztatów dla mieszkańców, którego efektem właśnie jest złożenie wniosku kolejny, kolejnego wniosku tegorocznego. I mamy nadzieję, że spotka się to z, z o wiele większym zainteresowaniem mieszkańców, szczególnie kiedy dojdzie do głosowania. Podczas samych warsztatów oczywiście zainteresowanie mieszkańców było bardzo duże.
A to sprzątanie dzisiejsze? Co za inicjatywa?
To jest spontaniczna inicjatywa, która wynika z ostatniego spotkania właśnie z mieszkańcami i tutaj jest inicjatywa oddolna samych mieszkańców. Jako taki początek, można powiedzieć, tego.
Jak ci brud wejdzie w ten mat, rozumiesz, to tego... To tak jakbyś butem gumą przejechał, to to już kurde nie schodzi. Czyli coś musi być z lekkim połyskiem. Może być źle, bo to jest obojętnie, nie? To może być daleko.
Nie, no ja to nie wiem, wiesz, cokolwiek. Tak, tylko wiesz, tak, tak wolne gadki, bo to...
Tato, mamy grabie w domu?
Praca w telewizji to jest jednak ciężka fizyczna charówka czasami.
Nie, nie mamy.
Ta kanapa, na której sobie na chwilę przysiadłem, jeszcze chwilę temu zdobiła sam środek tego podwórka, prawdopodobnie przez długie lata. W końcu się mieszkańcy zaktywizowali, <laughs> postanowili ją przynieść tutaj na śmietnik. Sprzątanie oczywiście trwa nadal, będzie trwało jeszcze prawdopodobnie dość długo. Natomiast e, chciałem zwrócić uwagę na to, że teoretycznie mógłbym być w tej chwili na drogowej trasie, trasie średnicowej, e, przyglądać się, jak oficjele przecinają wstęgę i otwierają nową drogę. Ale właśnie specjalnie wolałem przyjść tutaj, żeby e, pokazać takie miejsca jak to, gdzie tak naprawdę tworzy się miasto. Przy czym miasto rozumiane nie jako suma ulic i budynków, ale miasto jako wspólnotę mieszkańców, którzy we własnym zakresie dbają o swoje najbliższe otoczenie i z tych takich małych cegiełek, jakimi są podwórka, budują te nasze piękne gliwice, w których na co dzień mieszkamy.
E, dziękuję już Państwu dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki w przyszłym tygodniu. Do widzenia.
Sponsorem programu jest Imperium Telecom, dostawca światłowodowego internetu i cyfrowej telewizji kablowej.